Okej, siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w piątym odcinku Let's Play Balantia kropka p l. A dzisiaj zajmiemy się metinami z M dwa. <clears throat> Przepraszam za głos, za głos, ale się chory robię. E, a więc znajdziemy na tej mapie, na tej mapie w M dwa znajdziemy metiny od poziomu dwudziestego piątego, trzydziestego i trzydziestego piątego. Na tych metinach jest bardzo dobry zarobek na poziomie od trzydziestego do trzydziestego piątego, ponieważ powyżej trzydziestego piątego wiadomo, już z metinów na dwudziesty piąty jest zbyt duża różnica i drop jest bardzo mały, ale to zobaczycie za chwilę. I zobaczymy, jak mi to pójdzie. Mm, co do dropu. Drop jest bardzo obszerny i bardzo, drop, bardzo dużo dropi kadeków od plus zero do plus dwa. A na tym serwerze jest taka możliwość, że możemy te K D wymienić na punkty. A znowu punkty możemy wymienić na marmurki, więc bardzo dobra opcja, jeżeli ktoś lubi siedzieć na metkach. Może sobie jeszcze zarobić dodatkowo na marmurkach. <clears throat> Ja tu powoli biję. A będę pijał herbatkę, bo <clears throat> gardło mi boli, a jest szósta dwadzieścia, znowu wcześnie rano kręcę. I się dzisiaj postaram o nie używać tych wszystkich pięknych słów, za które mnie tam tępiliście w drugim odcinku. <laughs> Okej, i zobaczymy drop. <clears throat> Akurat mi tu nie poleciało nic szczególnego oprócz jednej instrukcji, ale jak widzicie, K D dropi bardzo dużo, także z tym nie ma problemu. No oczywiście balantyjskie skrzyni, dodania zmianki też dropią z mobów, więc idzie na tych metinach naprawdę bardzo dużo zarobić. Okej, to widzimy się przy następnym metinie. A zanim ubijemy kolejnego metina, mały bonusik bez kapitan. Pokażę wam, jaki jest z niego drop. Hity mam dość małe, jak sami widzicie, ale nieźle. No kurczę, nie ma... Najlepiej właśnie go wbić w ścianę, bo wtedy go nie odpycha, a dzięki temu wiadomo, szybciej ubijamy, bo dostaje cały czas damage. O, właśnie tak, o, blokujemy sobie pod ścianę, ustawiamy sobie auto i tylko czekamy, aż ubije. No, mam nadzieję, że poleci jakiś dobry drop z niego i no, zobaczmy. Bro, y, lecą z niego broni na trzydzieści wszelkiego rodzaju. Mi akurat tutaj poleci, poleciał jesion i koziki, do tego shuriken plus. E, często się zdarza, jeżeli bijemy z rękawicą, e, że z bez kapitana dropi kamyk duchowy. Także to jest bardzo dobra opcja dla osób, które już mają wyższe levele, wbite skille i przy-, zrobienie sobie właśnie dropka do M dwa w celu zarobku, dropienia kamyków i tym podobnych rzeczy. No dobra, to widzimy się za chwilę. O, patrzcie, jak się tam skampił. Kurczę, bym nie znalazł, bo tutaj jest ten teren tak zmodyfikowany. Jest bardzo ciężko szukać po mapie tych metinów. Znaczy, może po mapie jak po mapie, ale akurat w tym miejscu na mapie.
To jeszcze tak, co do metinów. Yy, na tym odcinku, aż tutaj po Imcha, aż do teleportera, fu, przepraszam, staruszka, no. Yy, znajdziemy metiny od trzydziestego pozio-, trzydziestego piątego poziomu i dwudziestego piątego. Znowu na tym obszarze, aż gdzieś dotąd, znajdują się metiny dwudziesty piąty i poziom trzydziesty. Także dla tych, co nie wiedzą, mam nadzieję, że już będą wiedzieli. A co się u mnie ostatnio zmieniło? Mm, wybonowałem sobie już resztę E Q, zrobiłem sobie trochę na mopki. Z myślą, że sobie pójdę na trudny loch małp albo chociażby średni. Ale ku mojemu zdziwieniu wchodzę? Czarno. Mapy zbugowane. No i niestety. E, tak jak widzicie, właśnie mam bojowca. Mm, zainwestowałem sobie dzisiaj, niestety w item shopa. Bo niestety nie miałem gdzie dropić tych medali, a nie mam tyle czasu, żeby robić nowego konta, wbijać dwudziesty poziom i jeszcze siedzieć tam na medalach. Jeszcze mu dodatkowe E Q robić, także na tym lepiej wyszłem. No i poziom trzydziesty siódmy wbity. Dzisiaj już jeden poziom przy metinach wbity, także wyekspienie przy, no przy samych metinach jest nawet proste, bo jeżeli lubi się bić metiny, to to dość szybko leci. No, drop nie jest najgorszy, bo poleciał, poleciała instrukcja Wirka, tutaj jakieś, jakieś dwie inne instrukcje, ale to nie zbieram. Trochę wiadomo, kadeków, można to wszystko wymienić. Dobra, to do następnego metina. Wow. No to teraz czas ubić metina na trzydziesty poziom, by wypadało. Jak już wam pokazuję wszystkie metiny, no to trzydziestkę chociaż, dwudziestki piątki nie chce mi się bić, ponieważ już będę miał zerowy drop na tym poziomie trzydziestym siódmym, nawet z rękawicą. A jeżeli poleci, to jakiś K D plus jeden, dwa. To dla, na, specjalnie na to mi się nie chce. <clears throat> Co tu mogę wam powiedzieć? Mm, niedługo będę już wybierał się postacią do V dwa. Lecz pierw oczywiście muszę wstąpić na B O i Ezoty, nadrobić, yy, rzeczy do biologa. A potem będziemy się brali już za V dwa za jakieś takie większe filmiki. I jak już ten filmik się ukaże, mm, to następny myślę, że będzie o zarabianiu albo jeszcze coś z ekspienia. Ale to, to jeszcze będzie w czasie. E, skille wbiłem sobie na M pięć silne i duchowe na M cztery. Słyszałem pewien mit, że skille już na G mogą wejść od M siedem. O, i zobaczcie, jaki jest drop bez rękawicy. Żałosne, siedem leveli różnicy i no praktycznie nic nie ma. To tyle z metinów i zaraz wam coś jeszcze pokażę. A postanowiłem, że jeszcze wam dogram trochę dropu z metinów. Zobaczycie, co mi tutaj tak dropa. Mm, I jeszcze patrzcie. Nazbierało mi się trochę instrukcji już dzisiaj. No dzisiaj w większości. Także widzicie, przez godzinkę, nawet nie wiem, no mniej więcej przez godzinę to nadrobiłem, także nie jest trudno o zarobek. No i dobra, i co tu będzie za drop? Dum, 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 dum.
I widzę jakieś K D plus trzy. No zobacz, o, zobaczcie. I to jest obszerny drop. Duchowe uderzenie, wir miecza, K D plus dwa zasadzka. No taki drop to tylko marzenie. No dobra. A jeszcze jedno bicie bez kapitana. Może teraz będzie jakiś lepszy drop, poszczęści mi się. No chodź tu, grubasie. I jazda. Nawalamy tego grubasa. O, zielony czar jeszcze z małpka poleciał. Zmianek już trzydzieści dwa, pięćdziesiąt dodań. Także już to się powoli zbiera. O, został otruty. I jaki drop? No i widzicie, różne broń na trzydziesty level dropią. Więc tak jak na początku wam mówiłem, kadeki plus od plus zero do plus dwa można wymieniać u Henk Hong na punkty. Za każdy kadek plus dwa są trzy punkty, za plus jeden dwa punkty i za plus zero jeden punkt. I K D po prostu się na nią przekłada, żeby dostać te punkty. I one się u niej zapisują, sumują się cały czas. I gdy tylko chcemy, możemy u niej wziąć sobie yy, marmurka. <laughs> Sobie do tego K D K przyłożę, no to jest plus trzy. O, rękawica. I pokażę wam, o co chodzi. Marmury poliformii. Możemy tu kliknąć informację albo losu. Ja już posiadam tych punktów dziewięćdziesiąt jeden, ponieważ dałem sporo tych K D. I losujemy. I tu mam za jaką ilość punktów chcesz wylosować. Ja wezmę za trzydzieści punktów i dostałem silny dziki piechur. Od trzydziestu do czterdziestu punktów to są naprawdę bardzo dobre marmurki, więc yy, te się najbardziej opłacają. To jeszcze taki mały bonusik wam zrobię. Będziemy ulepszyć riba. Eee, wy się lubicie, jak ja nerfiam. <laughs> No. Teraz do plus sześć kowal nie pali, więc problemu takiego nie ma. Ale ja nie mam farta, bo jeszcze od tej aktualizacji nic nie udało mi się zrobić na dziewięć. Także... <laughs> No i dobra, i na plus siedem i o, i widzicie, spalił. Dobra, ja mam nadzieję, że odcinek się wam podobał, dacie łapkę w górę, zasubskrybujecie i do następnego, do następnego odcinka. Na razie!